Narzędzia drugiej generacji firmy ITATOOLS, model 24. Pokażemy, w jaki sposób regulować siłę naciągu. Będzie miało to zastosowanie oczywiście w modelu 25, lekko silniejszym. Konstrukcja jest ta sama, ale panel sterowania jest identyczny, także będzie miało to zastosowanie. Włączenie panelu sterowania naciśnięciem dźwigni lub naciśnięciem przycisku 1. Siła naciągu. Przytrzymanie dłużej, wprowadzenie w stan migania i pojedynczymi uciśnięciami zwiększamy skalę. Skala zakończy się tam nam na cyfrze 9, po czym przeskoczy na literę H. H jest najwyższym możliwym nastawem. W wypadku modelu 24 jest to 250 kg. L natomiast jest cyfrą przed 1, oznacza low, w tym momencie 40 kg. To jest najlżejsza nasza nastawa. Przytrzymanie, wprowadzenie w stan migania pojedynczymi kliknięciami nastawa. Jeżeli chcemy zapisać, zostawiamy. Przestaje migać, zapisane.